W ćwiczeniu pierwszym ile punktów wspólnych z okręgiem o środku w punkcie S ma prosta k w zależności od naszego promienia. No i w podpunkcie A widzimy, że nasze k będzie równe 4, czyli zatem będzie miała dwa punkty wspólne wtedy, kiedy promień będzie większy od 4 albo promień będzie większy od 0. Wtedy należy do przedziału od 4 do plus nieskończoności. Jeśli będzie miał jeden punkt wspólny, no to promień jest równy 4. Jeśli nie będzie miała żadnych punktów wspólnych, to promień będzie mniejszy od 4 oraz promień będzie większy od 0. Wtedy należy do przedziału od 0 do 4. W podpunkcie B nasze k będzie równe pierwiastek z 3 plus 2. Zatem dwa punkty wspólne będzie miała, kiedy promień będzie większy od pierwiastka z 3 plus 2 lub promień będzie większy od 0 i należy do przedziału od pierwiastka z 3 plus 2 do plus nieskończoności. Jeśli będzie miała jeden punkt wspólny, no to promień jest równy pierwiastek z 3 plus 2. Jeśli nie będzie miała żadnych punktów wspólnych, to promień będzie mniejszy od pierwiastka z 3 plus 2 lub promień będzie większy od 0 i należy do przedziału od 0 do pierwiastka z 3 plus 2. W podpunkcie C odległość środka okręgu od naszej prostej K będzie równa i mamy 1 druga dodać 1 minus pierwiastek z 2, czyli mamy 3 drugie minus pierwiastek z 2. Czyli będzie miała dwa punkty wspólne wtedy, kiedy promień będzie większy od 3 drugie minus pierwiastek z 2 oraz promień będzie większy od 0 i należy wtedy do przedziału od 3 drugie minus pierwiastek z 2 do plus nieskończoności. Jeśli będzie miała jeden punkt wspólny, to jest równa 3 drugie minus pierwiastek z 2. Natomiast jeśli nie ma żadnych punktów wspólnych, to promień jest mniejszy od 3 drugie minus pierwiastek z 2 lub promień będzie większy od 0 i należy do przedziału od 0 do 3 drugich minus pierwiastek z 2. W podpunkcie D musimy tutaj obliczyć odległość środka okręgu od naszej prostej, bo widzimy, że mamy tutaj podany nasz x plus 2. Zatem możemy to sprowadzić, że jest minus x plus y dodać 2 jest równe 0, czyli mamy minus 1 razy minus 1 dodać 1 razy 3 minus 2 i dzielimy wszystko przez pierwiastek i mamy pod nim minus 1 do potęgi drugiej dodać 1 do drugiej. W liczniku otrzymujemy 1 dodać 3 minus 2 a w mianowniku pierwiastek z 2. I to jest równe 2 pierwiastki z 2. Musimy pozbyć się niewymierności z mianownika, więc mnożymy licznik i mianownik przez pierwiastek z 2. Mamy 2 pierwiastki z 2 przez 2, dwójki się skracają i otrzymujemy pierwiastek z 2. Czyli będzie miała dwa punkty wspólne wtedy, kiedy promień będzie większy od pierwiastka z 2 albo promień będzie większy od 0. Należy wtedy do przedziału od pierwiastka z 2 do plus nieskończoności. Jeśli ma jedno miejsce, jeden punkt wspólny, to wtedy promień jest równy pierwiastek z 2, natomiast jeśli nie ma żadnego punktu wspólnego, to promień będzie mniejszy od pierwiastka z 2 lub promień będzie większy od 0 i należy wtedy do przedziału od 0 do pierwiastka z 2.